Startują Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. Na inaugurację Francuzi, czyli gospodarze turnieju, zmierzą się z Rumunią i zapowiadają, że ich celem jest zdobycie pucharu. Czy jarociniacy podzielają ich entuzjazm?
No, trudno wytypować na razie. No, będzie na pewno kilka drużyn.
Ale jakie pan typuje, że zajdą na przykład do finału, mogą zajść do finału?
Anglicy, Anglia na pewno, tam gdzieś dojdzie do półfinału, no trudno powiedzieć. No, nie będę rokował. Oby naszym się udało też wejść do jakiegoś ćwierćfinału, to będzie fajnie.
Nie wiem, po prostu jest tyle ludzi, może tych mocnych drużyn, że trudno jest powiedzieć w tej chwili, kto wygra.
Faworytem generalnie Francja. Francja i Niemcy.
Oj, to nie wiem. Oj, tak daleko to trudno, trudno powiedzieć. To się okaże w trakcie.
Nie ma pan swojego faworyta?
Nie, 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 na razie nie, bo to początek jeszcze się nie zaczęło, a już ma się skończyć, to <laughs> nie ma co.
A mistrzem Europy to ja dopiero tak jak jeszcze z dwa razy bym musiała oglądnąć ich.
A Lewandowski ile goli strzeli?
No tak mu się jakoś ostatnio w Polsce nie udaje, ale może tam strzeli, dobry jest strzelec.
Królem strzelców Robert Lewandowski czy ktoś inny?
Nie będę mówił, na razie zobaczymy, co pokaże pierwsze dwa mecze.
Kto mistrzem Europy?
Może Francja. Francję by obstawiał jednak.
Na króla strzelców? O, no myślę, Lewandowski wysoko zajdzie, powinien być w czołówce. No może odmieni się w końcu Ronaldo, może zacznie strzelać, bo ostatnio tam miał kryzys, nie?
Jeśli chodzi o naszych zawodników, no to tam trochę jest do poprawek oczywiście, nie? No ale trzymamy za nich kciuki.
A kto wygra Euro?
No naprawdę ciężko powiedzieć, ciężko powiedzieć. Myślę, że może jakaś, nie wiem, Hiszpania.
No jestem optymistą, myślę, że z grupy wyjdziemy.
Wyjdą z grupy?
Chyba tak.
A pan uważa, że kto zostanie mistrzem Europy?
Kaczyński.